Wydaje mi się, że skoro inni bardziej kłamią, to są gorsi ode mnie, bo mnie zdarza się tylko czasem, w małych rzeczach. Wydaje mi się, że skoro inni potrafią kraść, oszukiwać, to moje małe, drobne nieuczciwości są bez znaczenia. Wydaje mi się, że skoro inni potrafią zdradzać, to moje małe niewierności są niczym. A święty Paweł mówi: nie możesz wymówić się od winy, człowiecze. Kimkolwiek jesteś, gdy zabierasz się do sądzenia. W jakiej bowiem sprawie sądzisz drugiego, w tej sam na siebie wydajesz wyrok, bo ty czynisz to samo, co osądzasz. A Pan Jezus wcześniej powiedział: nie sądźcie, byście nie byli sądzeni.